Jołki połki, drodzy widzowie.
Siema. Znowu na Lux.
Oczywiście. Znowu na Lux gramy, już próbowałem w wyborze postaci, chciałem ja ją spikować, no niestety się nie udało. Lux tutaj to jest kurwa insta pick niestety. JKM, Janusz Korwin-Mikke z nami gra. <laughs> Ciekawe, czy stary dziad umie kurwa klikać.
O kurwa.
<laughs>
Zaraz się przekonamy. O. Kurwa, ten Varus ile ma odznak, ty. Top 200 na serwerze, jakiś tam mistrz wszechstronności, jakieś tam, o ja pierdolę. Trzeba się go zapytać, czy on trawy kiedyś dotknął, kurwa.
Pojawiły się stwory.
Chodź tu kurwo tą Lux.
<laughs>
Yeah. Poszedł flash, pięknie.
Dobra. Dobra, flash, heal, petarda.
Ej, nie chciałem dostać... No. To nie tak miało wyglądać. Wow. Dobra, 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 dobra.
Pięknie. <laughs>
Bo ta wieża, kurwa, to jesteśmy dla niej na dwa strzały teraz. Fajnie ich poobijać, niech stoją kurwy pod wieżą.
No teraz tak.
No się zemszczę, kurwa, na tej szmacie. Teraz jak będę widział, że jest Lux, to będę brał kurwa Blitzcranka, no. Dziwko jebana szmato masz, Ignite'a, suko. Pa, leżę ja! Bez takich.
Nie leży.
Panteon dobije?
Dobra, dobiję ją.
Dobrze, dobrze, dobrze. Pa, jeszcze Ksaja leży.
Dobiją, dobiją.
Pięknie.
Pięknie. Petarda.
Panteon, jak będziesz to oglądał, kurwa, to cię kochamy.
Tak jest. Nie wiem, czy to dobry pomysł na takim małym hapie, ale może rzepę im ukradnę. Dobra.
Nie wiem, gdzie jest dżungler ich, tylko Lux wróciła. Dobra, spierdalamy.
Dobra, nie, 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 zbijamy makaron stąd. Zapraszam na owocowe pyszności. Cofamy się po buty? Ja mam buty do wzięcia.
Cofamy się.
I teraz mi się wydaje, że z takimi grubszymi akcjami to do piątki poczekać, bo nie chcę zbytnio ryzykować.
Ja nie wiesz, trafi się na grabas, będę ściągał, obić i tyle. I co mogą obić i uciec, aż ich obijemy tak, że w końcu zabijemy. No wiesz, że ja tu...
Tak jest.
Ten ult, kurwa, Blitzcranka to taki, kurwa, se.
Damage'u to za bardzo nie robi, tylko to masowe uciszenie jest dobre w nim. Widziałeś? Kurwa, widziałeś? Dobra, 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 dobra. Obić ich, ale żeby oni nas nie mogli obić, kurwa, w międzyczasie.
Pięknie.
Taki jest plan.
Dobra, gitara. Boją się, boją się.
Boją się, mają się, kurwa, bać. Oj, żebym się nie wyłożył. Kurwa, leżę, no. O Jezu. Ale Panteon znowu wiedzie. Uciekaj. <laughs> Panika. Kurwa, czemu oni mnie tam zabili?
Chłopie. Ja nie mam w sobie strachu. <laughs>
Panteon niestety się wyłożył.
Trudno. Chociaż ja killa wziąłem.
Kurwa, straszny damage tam we mnie wszedł. Ja pierdolę, no. To nie tak miało wyglądać. Ty, dawaj to Mirelię.
Lecę, lecę, lecę.
Pa. Podbiję ją. Zabijesz? Pięknie.
Mamy to.
Ramus, Ramus.
Lamus, dawaj go.
Lamus jest. Panie, przeskoczył przez... Nawet asysty nie wezmę za niego. Co to było? Czemu tak? Ale to dziwna sprawa, kurwa, że tak namierzanie puściło dziwnie. To w ogóle miało, to nie jest moja wina, bo to auto namierzanie tak puściło, nie?
O kurwa.
Tak jakby przeciwnik był, kurwa, tam z boku. Się, kurwo, nie śmiej lepiej. Bo zaraz sam zostaniesz. No i chuj. Cieszę się. Zajebiście. Się, kurwa, śmiać, mogłeś powiedzieć, że Irelia biegnie.
Ja nawet nie widziałem, że ona biegnie.
No, to patrz na mapę, kurwa, następnym razem.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Pierdolona Irelia, co ona w dżungli jest? Nie. To co ona tu, kurwa, robi?
Nie, ona jest tam idzie.
I dlaczego SS-a ani razu nie usłyszałem jeszcze?
No może...
Oto jest pytanie.
No.
Nie, dobra, to auto namierzanie tutaj to jest jakaś pierdolona masakra na Blitzcranku.
Już po tej grze muszę zrobić przerwę, bo już się zagotowałem. Już mnie ciśnienie jebie. Już się czerwony kurwa robię. To... Kal mnie tak nie wkurwia jak ten lol jebany. No ta, no pewnie kurwa.
Uuu.
Mhm.
Panteon do nas leci tu. Ja mam ulta za 6 sekund.
Dobra, ten Ramos nas podobija.
Dobra, nic nie ugraliśmy zbytnio.
Szkoda. On ma tego silensa na tym ulcie. Uciszę ich, ale na pół sekundy, to tak jakby nie miał tego ulta w ogóle. Znaczy tego uciszenia.
Pierwsza przybywam. Drużyna przeciwna zgładziła zaklętą formację. Wróg sieje spustoszenie.
No, wiedziałem, kurwa, wiedziałem.
Aj, dobra, flash.
Dobra, ulti mam graba. I podbicie. Ty noż kurwa, jaki ona ma damage, tak Saja.
No.
Dobra, bo jak się złapią w klatkę, to jedzie po tobie. Syndra. O, złapałem ją! Dobra, spierdalam stąd. Puściłem jeszcze Ignite'a. Dobiła. Tyle dobrego.
Jest nie do powstrzymania. Koniec serii. Wroga wieża
O, byłem turet.
Cały czas jakieś uderzenia słychać u ciebie.
Uderzenia?
Jakbyś kurwa napierdalał w telefon z całej siły.
A teraz słychać?
Teraz nie.
Może być, że mikrofon przytkałem palcem. Co jak?
Kurwa mać, no!
Pięknie, leżę też, kurwa. Ach.
Pierdolę.
Przeciwnik pokonany.
Mam Lux. Na tą szmatę poszedł Ignite, widzimy ją. Ale chuja zrobimy z tym, że ją widzimy. A, bym ją ściągnął, ale się nie udało. Noż kurwa, weźcie mnie od tego Ramusa zasranego. Pierdolony ten jego taunt jest tak mocny.
Przeciwnik pokonany.
13:35. Kurwa, nie no, muszę na tego kep zajechać zaraz. Tak za mną chodzi. W ogóle jakie pierogi dzisiaj dziwne jadłem z piersią z kurczaka, pociętą na takie kawałki jak w kebabie, właśnie z przyprawą kebabową i z serem. W życiu takich pierogów, kurwa, nie słyszałem nawet, że istnieją takie pierogi. Ale...
Ale to inne ciasto chyba jakieś do tego jest, czy nie?
Nie, jak normalne pierogi. I po prostu mięso z kebaba jest zamknięte w środku i ser.
Co ty gadasz?
To jadłem, jeszcze wcześniej jadłem z pieczarkami i z serem żółtym też. I kurwa, pierogi jak tosty smakowały normalnie. Biorą nam bota.
A my bierzemy mida. Nie.
Mhm, dostanę tauntem. Super, świetnie. Nie, w ogóle nie mamy damage'u, człowieku.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Porobili naszych. Uciekamy, biegną do nas. Zejdą na ciebie zaraz z tego. Ze smoka, albo robią smoka.
Drużyna przeciwna zabiła smoka.
No.
Kurwa, ciągnikami dzisiaj jeżdżą? Pojebało ich? Niedziela jest.
Sojusznik pokonany.
Piękny minion. Specjalnie dla ciebie, żeś mógł sobie sfarmić.
<laughs>
To tak miało być, to nie tak, że ja to Mirelię chciałem złapać.
Tak się tłumacz, kurwa. Oni nie robią barona?
Mhm. Nie.
Nie.
Ale chcieliby, żebyśmy my robili.
Na pewno, bo wiedzą, że jesteśmy ciotami i go stracimy.
Mhm.
O!
Dałem ci tarczę, podrzucę tego chuja, ale... Dobra, dawaj tu z powrotem, Ramusie jebany. Oj, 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 Irelka. Dawaj dla mnie.
Bierz rzepa.
<laughs> Chuj ci w dupę, ty nie jesteś ważny, ważne, żebym ja przeżył. <laughs>
<laughs>
O, ta Irelia jeszcze tam jest, nie widziałem jej. Dobrze.
Mamy to. Ej, Timo!
Kurwa, cwel jebany, kurwa czmielo, no.
Jak mnie zaskoczył, nie?
Ty, no wyjebie się. Ja pierdolę, nie wierzę w to. On mnie tłukł przez ścianę.
Pokonany. Unicestwienie.
No dobra, jest unicestwienie.
Śmiało masz. Oj, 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 oj.
<sighs> Kurwa, cię znowu będę musiał posiedzieć tych miniaturek trochę porobić, nie chce mi się. Coś nie mogę się z czatem ostatnio, kurwa, dogadać.
<laughs>
Wkurwiający jest, ucina mi cały czas tekst, kurwa. Debil.
A ja wczoraj jak tworzyłem miniaturkę, to ja zaraz ci opowiem.
No nie!
Tu jest gdzieś Timon. Mówiłem, kurwa.
Sojusznik pokonany.
No i myślałem, że pobiegnie dalej.
No kurwa, jak to jej nie złapało? Boa, jeszcze mnie prawie zabiła.
Seryjny zabójca. Koniec serii. Spustoszenie. Sojusznik wrócił do gry. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Coś kurwa. Słabo nam to idzie. Zwarduję smoka. No, piekielny. Dobrze byłoby go wziąć.
Atakować barona.
Ale mnie wkurwia ten Timo, nie?
O, złapałem ją! Jakim cudem? Daleko poza zasięgiem była według mnie.
Przybywam. Atakować barona. Się.
Pa, mam Lux. Ty kurwo jebana, zemszczę się za moje cierpienia.
No nie wierzę w tego Timo, no.
Dobra, nie mam pytań, nagle wszyscy się tu znaleźli, a nasz team kurwa biega, chuj wie gdzie, no. A ty to w ogóle jakoś strasznie spływasz szybko.
Przez tego Timona, bo on biega cały czas, kurwa, na tej niewidzialności.
Dobra, Varus porobił. Może mu się uda tą Lux strzelić. Ech. O, już po nim. No. Ta Irelia, kurwa, jest mocna, 9-8. Ramus 1-5, Timo 9-6. Czmielo. No i wezmą tego smoka, kolejnego już.
Wrócił do gry.
Nara.
Atakować barona.
<laughs> Tak, zesrać się na barona, kurwa, nie atakować barona.
Dobra, idę po tą Ksaję. Ja pierdolę, no coś mnie zestunowało.
Nie.
I ten Timon jebany i Pumba. O Jezu, już są wszyscy tu. Kurwa, oni nagle zawsze są w piątkę, no zawsze.
No, idą na Barona.
Nasz dżungler jest po prostu ciotą, no.
Varus stwierdził, że nie pójdzie próbować chociaż nawet puścić strzałę, żeby zabić Barona. Fajnie. No, nawet nie wie, że robią Barona, kurwa. No.
Górna wieża jest atakowana.
O, to chyba będzie No jest.
Przeciwnik pokonany. Do ataku.
Nie, dobrze, po tej grze jadę coś zjeść, bo mam dosyć już tej gry. Jednak nie ma drugiej gry tak wkurwiającej jak LoL. Właśnie mi się przypomniało, dlaczego na komputerze przestałem grać w to gówno. No nie, no nie, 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 kurwa.
Wieża jest atakowana. Wieża stracona. Wieża stracona.
Pa, ściągnąłem Ramusa, nie będzie mógł zesmajtować. <laughs> To było dobre. Oj, teraz Ramus chce się na mnie zemścić za to. Wbiegłem w grzyba. Oby chuj zajebał tego Timona.
<laughs> Co z tego, jak tak to jest przegrane.
O, ale i tak nas miniony kończą.
Do ataku. Trzy trupy. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Oczywiście obywatele Ukrainy muszą kurwa na czacie się wyzywać.
Wieża inhibitora jest atakowana. Koniec.
Pierdalałem. Koniec tego, kurwa.
Pięknie. Dobra gra, dobra gra. <laughs>
Nie chcę mi się nawet tego komentować.
No dobra, ty spróbuj coś tam nagrać sam, weź ten dźwięk tam ogarnij, coś popróbuj z AD Carry, coś nagraj, ja w tym czasie pojadę coś zjem i później jeszcze coś nagramy razem, a na razie jakiś materiał od Bartusia dostaniecie. Oczywiście straciłem kryształek, standardowo. Zawsze po rozpoczęciu sezonu idzie nam kurwa beznadziejnie i cały czas w tym szmaragdzie siedzimy, a nawet zdarzało mi się spaść do platyny. Dobra, widzimy się na następnym materiale, elo.
Nara.